Zastanawiałam się, kiedy nagrać film o wiesiołku dwuletnim i uważam, że ten okres, czyli październik, początek października, jest to najlepszy moment, żeby Wam o tym, o tej roślinie opowiedzieć. Zazwyczaj jest to roślina, tak jak większość roślin, uważana za chwast. A to nic bardziej mylnego, ponieważ jest to roślina bardzo pożyteczna dla naszego organizmu. Możemy zbierać młode liście, korzenie, kwiaty oraz nasiona, które są chyba najbardziej wartościowe. Nasiona zbieramy z roślin dwuletnich, czyli z takich, które mają wykształconą łodygę i kwiaty, które później przekształcają się właśnie w takie brązowe torebki, w których są nasiona. I te nasiona możemy sobie zbierać do słoiczków. Możemy zbierać kwiaty do spożycia. Zrywamy młode liście, które wyrastają w pierwszym roku. Jeśli chcemy pozyskać korzenie, które są bardzo smaczne, to również wykopujemy korzenie z rośliny, która jest młoda, taka pierwszoroczna, tak jak w Harrym Potterze. Patrzycie i pewnie nie wierzycie, że ja coś uzbieram tutaj tych nasion, ale na pewno na koniec będziecie bardzo zaskoczeni. Skoro już wiemy, jak rośnie wiesiołek, jakie ma kwiaty, jakie nasiona, jakie liście, jakie korzenie, to za chwileczkę się dowiemy, ponieważ ja wykopię korzenie i Wam pokażę. To teraz powinnam Wam powiedzieć, jak wiesiołek wspiera nasze zdrowie. Najcenniejszym skarbem w wiesiołku są nasiona. Z nasion robi się oleje, które zawierają kwasy omega sześć, kwas linolowy i gamma-linolenowy. Znajdziemy też tutaj fitosterole, witamina E, cynk, selen, magnez, wapń, aminokwasy, witaminy A, D i F. I tak nasiona, zobaczcie, jak już tutaj już troszeczkę się poprawiłam ze zbieraniem tych nasion. I tak, jeśli będziemy używać oleju z wiesiołka, to taki olej obniża cholesterol, ciśnienie, wzmacnia układ krwionośny, zmniejsza ryzyko właśnie wystąpienia zawałów miażdżycy, wzmacnia nasz cały system odpornościowy, wspiera wątrobę, serce, wspiera nasz układ trawienny, ogólnie odtruwa organizm, poprawia pamięć, koncentrację, wspiera układ nerwowy, wpływa na poprawę samopoczucia. Jeśli macie jakieś bóle reumatyczne, stany zapalne stawów, to również można skorzystać z takiego oleju z wiesiołka. Olej z wiesiołka świetnie nada się również dla kobiet. Idealny jest w czasie menopauzy.
Ma działanie estrogenne, chroni przed rakiem piersi. Mężczyznom na przykład pomaga przy przeroście prostaty. I ogólnie podsumowując, taki olejek z wiesiołka, olej z wiesiołka jest dobry na całe zło. Nie dosyć, że wzmacnia nasz cały układ odpornościowy, to również ciało, skórę, włosy, paznokcie. Ja ostatnio używałam oleju konopnego, a teraz zamówiłam sobie olej właśnie z wiesiołka, którego zamierzam używać dla zdrowia wewnętrznie, jak również zewnętrznie jako kosmetyk. I oczywiście jak będę robiła krem, to na pewno pokażę Wam, jak wykonam taki preparat. Wróciłam z mojego ziołowego spaceru i teraz robię sobie, robię sobie taką przekąskę. Przekąskę przed obiadem. Więc tak, jak wykorzystuję liście? Liście po prostu usmażę. Mam ochotę dzisiaj na takie danie, które będzie bez soli, tylko z sosem, którym poleję to danie. Chciałam oczywiście pochwalić się przy okazji nasionami, które zebrałam. Zobaczcie, że wcale nie jest ich mało. Ale jeśli pokusicie się po to, żeby iść i zbierać te nasiona, to pamiętajcie, że należy je wyłożyć na biały papier, żeby pouciekały wszystkie robaczki. I takie nasionka możecie używać posypując na przykład jakieś wykwintne potrawy, bezpośrednio mieląc nasionka w takim malutkim młynku. Ja przygotowałam sobie dzisiaj troszeczkę indyka i liście po prostu usmażyłam. Danie jest bez soli, bez pieprzu, bez jakichkolwiek przypraw. Polewam je tylko sosem cytrynowym. Sos cytrynowy przygotowałam w ten sposób, że na oliwie usmażyłam troszeczkę czosnku, dodałam śmietanę, dodałam cytrynę, kurkumę, pieprz, sól i to wszystko. Oczywiście dodaję kwiaty wiesiołka. Są piękne, smaczne i naprawdę dodają potrawie takiej wykwintności. A żeby to danie było już takie na sto procent wiesiołkowate, to posypuję zmielonymi nasionami wiesiołka. Świetnie to się wszystko razem komponuje. Niemniej jednak te liście nie smakują mi za bardzo. One są po prostu dla mnie troszeczkę takie, takie za gorzkie. Liście można wykorzystywać na różne sposoby. Można je gotować, można je przygotowywać jak liście szpinaku.
Można też dodawać je do zup. Moje jedzenie przygotowane, ale teraz no, można by powiedzieć, że ładnie wygląda, jest pyszne, ale gwoździem programu to są korzenie. Pamiętajcie, że korzenie pozyskujemy z rośliny, zanim wytworzy się pęd z kwiatami, czyli tak naprawdę od jesieni do wiosny. Jeśli wiesiołek ma dwa lata, to korzeń jest taki zdrewniały, łykowaty i w ogóle do niczego się nie nadaje. Jeśli macie ochotę na korzenie wiesiołka, to wybierajcie te rośliny, które mają taką dużą rozetę liściową, czyli przynajmniej tak trzydzieści centymetrów. Tak jak widzieliście, ja pokazywałam Wam na filmie wcześniej, że są takie małe, małe jakby takie kwiaty. Mówię tutaj o takich kwiatach z liści, czyli o tych rozetach liściowych i duże, więc wybierajcie te duże, one mają wtedy takie ładne korzenie. I teraz tak, nie mogłam się powstrzymać. Słuchajcie, te korzenie są tak pyszne, smakują jak rzodkiewka. No, wszystkie po prostu zjadłam, a miałam je ugotować, przygotować je z sosem czosnkowym. Czyli wy możecie na przykład ugotować taki korzeń, pokroić w plasterki i przygotować z sosem, z jakimś ulubionym sosem. Korzeń gotujecie tak około piętnastu minut. Korzeń szybko się gotuje. Jeśli jest taki troszeczkę starszy ten korzeń, bądź grubszy, to się szybko zorientujecie, że niektóre korzenie trzeba obrać. Ja tutaj mam takie dosyć młodziutkie te korzenie, one nie są aż takie grube, więc tych nie trzeba obierać, ale jeśli je tak właśnie zeskrobiecie, to się zorientujecie szybko, że korzeń wiesiołka jest bogaty bardzo w śluzy, działa więc wspierająco i osłaniająco na przewód pokarmowy. Niektóre korzenie obrałam i te skórki wrzuciłam do wody. Wodę wykorzystałam do moczenia dłoni. Dłonie były później takie bardzo delikatne. Myślę, że na korzeniu skończymy. Moi drodzy, bardzo proszę Was o udostępnianie filmu. Dajcie łapkę w górę, jeśli Wam się podobał. Napiszcie komentarz, czy w ogóle znaliście tą roślinę, czy używacie oleju z wiesiołka. Pamiętajcie, że jeśli macie jakiekolwiek choroby bądź używacie jakichś leków, no to musicie skontaktować się na pewno z lekarzem, jeśli chcecie przyjmować olej z wiesiołka, bądź po prostu dużo, dużo poczytać na ten temat.
Ja zamówiłam sobie teraz właśnie olej z wiesiołka i rozmawiając z osobą, która tłoczy te oleje na zimno, to wiem, że taki olej z wiesiołka na pewno nie jest wskazany osobom, które są w ciąży, kobietom w ciąży do trzeciego miesiąca. A później no to już na pewno trzeba skontaktować się z lekarzem. Także pamiętajcie, że nie dla wszystkich wszystko, pomimo to, że coś jest idealne i jest naprawdę wydaje się fantastyczne i działa na wszystko, to może na przykład komuś zaszkodzić, ale to też tak jest z lekami, więc nie jest to żadną nowością. No cóż, dziękuję Wam bardzo za uwagę. Było bardzo miło. Wiesiołek jest na piątkę z plusem. Jeśli chcecie, żebym podjęła jakiś temat, który Was interesuje, to proszę napiszcie w komentarzach. Teraz szukam jarzębiny, ponieważ chcę podjąć temat jarzębiny. Za chwilę będę się przemieszczała sto dwadzieścia kilometrów mniej więcej w głąb Mazowsza, więc na pewno, na pewno uda mi się coś znaleźć. Dziękuję bardzo. Do usłyszenia.